Siemaneczko, z tej strony Suffering, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie u mnie na kanale Plants versus. Zombie. Lecimy z tematem, pierwszy odcinek, zaczynamy! Plants versus. Zombie. Zobaczymy, czy uda nam się pokonać pierwszą część. Uuu, mamy trawnik. Dobra, co to jest? Mamy jakąś roślinkę, którą każe nam położyć tu na trawę. Nice done, you can also drag. O kurde. Nie, tak to szybko nie potrafię czytać. Co tu trzeba robić? Takie słoneczko trzeba zbierać. Mamy już te kolejne. O! To mamy tę babkę, gdzie pewnie zombie idą. Musimy wytrwać ten czas. Kurczę, pierwszy odcinek to będzie bardzo banalne. Zobaczymy, co będzie później. Teraz to jest nic. Bij, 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 mocniej, mocniej. Trać rękę. <laughs> W ogóle jakie ma podarte spodnie. Czemu tak dziwnie chodzi? Jeszcze w krawacie. Twardo, kurde, leci. O! Finałowe. Ostatnia fala leci. Nie no, ten, ten poziom akurat jest prosty. Zobaczymy, jak to będzie później z kolejnymi. O! Mamy słonecznik. Next level. Dobra. O kurde. Ile ich tu jest? No dobra, mamy, możemy zostawić słoneczko. Ale co teraz? Nie możemy postawić już tej roślinki, aby strzelała. Huh, bardzo śmieszne. Dobra, kolejne. Kurde, trochę trzeba poczekać, zanim coś się załaduje. Dobra, mamy trzy. A gdzie są zombie? O! Czemu tu jest mózg? <laughs> Jaka flaga śmieszna. Dobra, mam na środku pierwszego. To trzeba tu jego postawić w takim razie. Pu, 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 pluj go, pluj go mocniej, mocniej. Lecim. Tu postawimy sobie na przykład drugiego. O nie, przecież niepotrzebnie.
No dobra, mamy na szczęście kolejnego. Ale co nie coś te zombie. Pere, pum, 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 pum. Nieźle, już mamy połowę. Tylko ciekawe, co oznacza ta flaga. Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś ciężkie, dosyć ciężkie. No to widzę, się zaczyna powoli. Zostawię tu drugiego. O, o, o. Zostawiam jeszcze jednego. Nie, padajmy. No to zaraz musimy uważać. Finałowe, dobra. Gdzieś leci z flagą. Czemu w ogóle taka flagę mają w mózgu? Mózg. Nie chciałbym być ugryziony przez takiego zombie. <laughs> Jak to w ogóle wygląda? Ten język w ogóle na zewnątrz. O! Jakie w ogóle spojrzenie ma. <laughs> No dobrze, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku to jest na tyle. Jeśli wam się spodobało, zapraszam do następnego odcinka, który będzie jutro. Trzymajcie się. Yo.